Świąteczne, zdrowe kulki makowe bez cukru i glutenu mogą zastąpić tradycyjny makowiec. osiemdziesiąt gram maku zmiksuj z pięćdziesiąt gram orzechów włoskich. siedemdziesiąt gram kaszy jaglanej przelej wrzątkiem w celu pozbycia się goryczki. Kaszę ugotuj w siedemdziesięciu mililitrach soku pomarańczowego oraz w siedemdziesięciu mililitrach napoju ryżowego pod przykryciem, aż kasza wchłonie cały płyn. sto gram daktyli zalej gorącą wodą i mocz pod przykryciem piętnaście minut. Do ugotowanej i ostudzonej kaszy dodaj łyżkę oleju kokosowego, daktyle i zmiksuj. Do powstałej masy dodaj zmielony wcześniej mak z orzechami. Dodaj dużą szczyptę soli, czubatą łyżkę miodu oraz czubatą łyżkę świeżo startej skórki pomarańczowej z ekologicznej wyszorowanej pomarańczy. Ponownie zmiksuj i formuj kulki, a następnie przełóż je do naczynia ze zmielonym wcześniej makiem. W ten sposób łatwo i szybko obtoczysz kulki w maku. Potrząśnij naczyniem, w którym znajduje się mielony mak oraz kulki makowe i gotowe. Smacznych, zdrowych, pachnących pomarańczami świąt. Olejek pomarańczowy zawarty w skórce pomarańczy daje ten cudowny zapach kojarzący się ze świętami. Olejek pomarańczowy warto mieć także pod ręką w przypadku spadku energii czy przemarznięcia. Olejek ten możesz rozpylać w dyfuzorze podczas świąt i na co dzień. Łagodzi atmosferę, wspiera poczucie ciepła, bliskości i bezpieczeństwa. Do takiego domu chce się zawsze wracać.